I don't know why you wanna treat me this way.
Dzień dobry, chcieliśmy pokazać w tym momencie, będąc w Barcelonie na I S E, nowe rzeczy oraz nowe rzeczy, które de facto będą wprowadzane do sprzedaży w Technikarium z jednak rynku nie do końca domowego, tylko z rynku profesjonalnego. W niektórych instalacjach domowych prawdopodobnie zagoszczą, w większości jednak nie. Zacznijmy od tego, co mamy na górze. Na górze, jak widzicie, mamy nowe projektory od Panasonica. Jasność sześć tysięcy A N S I, mówimy o naprawdę jasnych projektorach, plus rozdzielczości cztery K. W tym momencie one tutaj świecą i są tu, uwaga, projektory, które potrafią wyświetlać nie sto dwadzieścia, ale dwieście czterdzieści klatek, czyli da się odpalić PlayStację piątkę na najwyższych jej możliwościach, wyrzucić obraz i przy pomocy takiego projektora w waszym domu bez problemu uzyskamy obraz nie trzy metry, ale realnie w ciemnym pomieszczeniu cztery metry szerokości, bądź nawet trochę większy. Jest to całkowity kosmos. Bądź też to są projektory do zastosowań jednak bardziej jasnych pomieszczeniach. Tak jak widzicie, to jest obraz z projektora w tym momencie i tak te projektory będziecie mogli nabyć też u mnie w Technikarium. Kamery. Nagrywamy co prawda na kamerze Panasonica, ale umówmy się za zawartość statywu do niej, no <laughs> może, może nawet za mniejszą, więc Panasonic w tym momencie prezentuje też swoją linię profesjonalną kamer. Wygląda to cudownie, zabawki są niesamowite, zabawki są przecudowne, ale poza takimi projektorami, jak już tutaj je mamy, poza sześć tysięcy A N S I, tutaj stoi, zaproszę Was kawałkiem, dwanaście tysięcy A N S I, więc mówimy o dwanaście tysięcy A N S I przy rozdzielczości cztery K. Serio, to wystarczy Wam, żeby w jasnym pomieszczeniu zrobić obraz cztery i pół metra szerokości. Bądź tutaj stoi ta wielka lufa, jest to dwadzieścia pięć tysięcy A N S I. dwadzieścia pięć tysięcy A N S I wystarczy Wam, żeby wyświetlić na fontannie warszawskiej obraz, bądź w warunkach ciemnych, nie, no nie wiem, każde kino, jakiekolwiek, jakikolwiek multiplex, to jest całkowicie wystarczające. Monitory profesjonalne, czyli monitory przygotowane do pracy szesnastogodzinnej, czyli szesnaście godzin codziennie przez siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, to wieszacie na restauracjach, dworcach, lokalach usługowych, to ma świecić, to się nie psuje, to odpalacie raz i to działa. E, bądź monitory dotykowe, tak jak w tym momencie się bawię i trochę psuję ten piękny obraz. E, to, że możecie zrobić dotyk, jest to proste i normalne, ale to, że możecie zrobić multitouch na dziesięciu palcach, no sorry, Powiedzmy, że nie wyszło to najpiękniej, ale ten monitor po prostu pokazuje, jakie są możliwości. Zastosowania edukacyjne, super rzecz, jasne. Będziemy je mieli w ofercie. pięćset kandeli na metr kwadratowy, więc to jest jasne. To są bardzo jasne monitory. Na górze widzicie większe modele z nowej serii. To są też monitory profesjonalne. Dwie zalety. Przede wszystkim praca albo szesnaście, albo dwadzieścia cztery godziny, czyli do zatłuczenia, plus one mają wysokie jasność. sto cali, jasny monitor i uwaga, on jest matowy, więc tu tak naprawdę te refleksy aż tak bardzo nie przyświe-, nie przeszkadzają. Rozwiązania do wideokonferencji od Panasonica. Super. Dochodzą w tym momencie. Kolejny większy monitor edukacyjny. Kolejny większy monitor edukacyjny, plus jeszcze jak najbardziej z multitouchem, plus projektory ultra short row do zastosowań właśnie edukacyjnych, do zastosowań komercyjnych. No to jest rynek przemysłowy. No to w większości się u Was w domach nie odnajdzie. Chyba że ktoś powie, że ma sto pięćdziesiąt metrów salę kinową, to wtedy taki projektor, jak widzicie na górze, z chęcią, z chęcią wyląduje, ale póki nie będziesz miał ekranu cztery i pół metra, to, to nie. To, to trzeba naprawdę kobyłę, żeby to zastosować. Aczkolwiek jak najbardziej, jeżeli masz takie potrzeby, możemy to zrobić. I na koniec zdecydowanie najfajniejsza rzecz. Idziemy, pokażemy Wam. Zapraszam, bo to jest kosmos. A, po drodze widzicie najmniejszy na świecie monitor, projekt, przepraszam, projektor dwadzieścia tysięcy A N S I. To jest obraz z projektora. Oświetlona przestrzeń, wszystko widoczne, nie ma problemu. Na jeszcze na, e, obiektywie ultra, no, short row, pod-, pozwalającym uzyskać duży obraz z małej odległości, ale to jeszcze nie jest, to jeszcze nie jest clue. Idziemy dalej. To jest to. To jest cała przestrzeń zrobiona z projektorów. Po kolei widzicie wszystkie je na górze. Jest tego naprawdę pełno. Obraz na dole, obraz na boki, obraz z tyłu. Porozmawiajmy o pieniądzach. Ta instalacja, tak jak je widzicie, myślę, że spoko-, swobodnie nowe Ferrari i to nie te tanie. To jest bardzo złożony system na wielu projektorach. To jest kosmos, ale to jest do zrobienia. Od razu mówię, to nie zajmie dnia, to nie będzie kosztowało mało, ale coś takiego jesteśmy w stanie wytworzyć. Jest to abstrakcyjnie fajna rzecz. Wchodzimy w świat obrazu. Podłoga, ściany. Tu macie fałszywe lustro i obraz leci w głąb. W głowie się kręci niesamowicie. Ściany, ściany, podłoga i te wszystkie projektory na górze. Przecudownie. Tak jak zaznaczyłem, te wszystkie rzeczy, serio, jesteśmy w stanie wam dostarczyć. W ogóle widzicie obiektywy, które wyglądają jak peryskop? To są do bardzo specyficznego zastosowania, bardzo nietypowy sposób instalacji, ale tak, jest to możliwe. My wraz z naszymi partnerami jesteśmy w stanie to zaprojektować, wykonać i wziąć od was naprawdę dwa wiadra pieniędzy za to, ale, ale tak, te rzeczy są możliwe.
Dobra, w tym momencie macie pokaz, jak, jak działa e, robot kamerowy. Robot kamerowy w tym momencie pracuje. I proszę bardzo, tam widzicie, zmienia się obraz zgodnie z ustawieniem kamery przez robota. Dużo większe możliwości zakresów ruchu niż wykona to operator. Plus do takiego zastosowania jak studyjnego każdy w tym momencie kąt jest bez problemu do wykonania. Dalej macie jeszcze kamerę P T Z. W tym momencie ona jest tutaj, od nas jakby tyłem. I ona nagrywa rozmówców. Proszę bardzo, obraz właśnie z tego P T Z-a. A tam pracuje cały wielki kran, gimbal, jak to nazwać, kamerowy. Przepiękna rzecz. Przepiękna rzecz. Na kamerze Panasonica.